Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam na kolejnym odcinku z C S G O Skins, a dzisiaj sobie zrobimy od stu złotych do koski, więc postaramy się tutaj pyknąć kostkę, jak to co odcinek do wygrania są skiny, dzisiaj do wygrania są dwa takie digielki, co trzeba zrobić, żeby wygrać jednego z nich, łapka w górę, sobie komentarz i zapraszam do wpisania kodziku elzard, oczywiście grać nie trzeba, co do ładowania z moim kodzikiem elzard macie aż osiem skinów do wygrania, przy doładowaniu za minimum dziesięć ziko wbijecie do każdego z nich, w tym dwóch na kosę, e, i jeszcze mój kodzik elzard daje wam na start dwa ziko i dziesięć groszy, dodatkowo dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, mnóstwo metod płatności i co odcinek u mnie możecie wygrywać skiny. E, a my co? Przechodzimy do odcineczka i próbujemy szczęścia. sto złotych to jest tak duży budżet, powiem wam, że my się tutaj naprawdę możemy fajnie pobawić i zamierzam dodać dosyć dużo skrzynek tutaj na jakichś boostach, te nowe dać, e, i popróbujemy, popróbujemy, damy sobie tutaj kałaszka, e, dorzućmy sobie coś jeszcze, dorzućmy sobie coś jeszcze, dorzućmy sobie, e, niech będzie Emberek, Chocolate Case, e, i lećmy, coś takiego, sześć skrzynek, a tutaj są upgrade'y, nie? Są te boosty. Dobra, trzy osoby, próbujmy, próbujmy zrobić sobie, jak to co odcineczek, kostkę, tak? Prosty cel, cel jest jeden, koska, bot i samu, bot Adrian, let's go. No i zobaczymy, czy nam tutaj wejdzie coś. Trzymam oczywiście kciuki za to, że tak będzie. Okej, M K Licorice, ona jest Spider Lily, tak zwana. Ona jest dobrym dropem, ona jest dobrym dropem. E, póki co niestety nasz Nemesis wygrywa bitewkę, ale spokojnie, kalma, kalma. Tu się da jeszcze na spokojnie wrócić. No chyba będzie mu tak dobrze dropiło. Kałach, jakiś kałach. No okej. I brakuje nam osiem złotych jakoś, tak? No siedem osiem złotych. Chyba go wyprzedzamy, chyba go wyprzedzamy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Teraz nie stracić tej przewagi, nie stracić tej przewagi. Chyba to mamy. Chyba to mamy, zgadza się. dwieście sześć ziko ze stówki. Bardzo mi się to podoba. No i nie oszukujmy się, do kosy to już jesteśmy od wy-, no, wyciągnięcie rączki, tak? Wyciągam rączkę, dotykam, o, kosa, kosa. Dobra. Robimy teraz inną taktykę. Pyk, polecimy tak. I może jakiś agent, co? Oj, agent. Agenci teraz są drodzy, więc w sumie skrzynka z agentami. No, może oddać, może oddać. I mamy tak naprawdę jeszcze prawie dwie dychy. Coś za siedemnaście szesnaście złotych bym otworzył. Striking Ninja. Albo Gigabuła. Gigabuła niech będzie. E, lecimy na trzy osoby i lecimy underdoga, nie? Lecimy underdoga, więc obyśmy nic nie dropili, oby na, oby na obi. Obi-Wan Kenobi. Oby nasi tutaj oponenci dropili jak najwięcej, a my jak najmniej. O to chodzi w tym trybie, więc tutaj okej, niech tutaj ziomeczek dropi, to jest underdog, jak najbardziej mi to pasuje, panie Benek. Możesz dropić. I samo też nie, i samo też nie w ogóle niech dropi. I samo to uff, nie, ma taki drop, że to hej, o nie. Dobra, musimy dropnąć agent. Nie, no musi, musi dropnąć i samo agent. Dobrze, ale nam też dropnął.
No nie, i Benek wygrywa, i Benek to zgarnie. Co ty gadasz? I zgarnia koseczkę Benek. I to nie byle jaką, siedem paczek. No, to jest ładna, to jest ładna już kosunia jakaś. No cóż, wracamy do standardowego trybu i od stówki widzę, i od stówki. Może jakieś procentówki, może jakieś procentówki spróbujmy. O, ha, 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 ha. Co? Pro, dwa razy procent Crimson Web i... I to? Sto, no cóż, spróbujmy czterosowe dzielenie. Ciężko jest, że coś dropło, ale niech dropnie kosunia, tak? Dwa razy po procentówce i potem trzy procent Golden Coil. Bardzo ryzykowna bitwa, ale niech się dzieje, niech się dzieje. Spróbujmy sobie naszych szans w takim rozstawieniu. Zerknijmy, zerknijmy więc. Pierwsza skrzynka nic nie dała, tu blisko koseczka u nas była. Ale spokojnie, druga skrzyneczka. Grzech to chyba do złej bitwy wbił, nie wiem na co, na co się pisze, no właśnie. I ostatnia, Golden Coil. <laughs> Ho, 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 ale nic nie dało, nic nie dało nikomu. Ta bitwa to było złe wyjście. Dobra, zróbmy sobie jeszcze, sobie jeszcze jedną bitwę z Tuziko. Może jakieś drogie skrzynki, co? Jakieś dwie po pięć dyszek. Przed Cyber Case'a, All Star Case'a i dorzućmy coś za drobniaczki. Dorzućmy tego Lifesaver Case. No i co? I cztery, trzy osoby, nie na, nie na dzielenie, normalny tryb. Let's go. Widz, zostaw pilnie subskrypcję na kanale, bo to motywuje do pracy. Napisz pilnie komentarz, żeby wygrać skinek i pamiętaj o tradingu, żeby mieć na YouTubie, żebym potem mógł ci wysłać tego skina na konto. My lecimy e, i sprawdzamy, co tutaj się dzieje. Ok, decimatorki, to jest dobry dropik. P G L, no jest ok. I Lifesaver teraz jeszcze na dobitkę. Mamy chyba tą bitwę, chyba dokładnie, mamy ją, mamy prawie trzysta złotych, no to już jest bardzo blisko do kosy. Może nam się uda już teraz tą kosę osiągnąć, nie chcę mediuma. dwieście dziewięćdziesiąt sześć złotych, dobra, mam pomysł, mam pomysł, speedrun tej kosy, pato. Pyk, pyk i coś za cztery pięć dyszek. I pyk, wchodzisz trzy osoby, jak wejdzie to mamy to, jak nie, to nie. Generalnie bardzo dobra taktyka, agenci potrafią często oddać, plus agenci są teraz giga drodzy, boty samo jest w bitwie. Let's go, let's go. Spróbujmy. Niech im dropi, bo ty samo dobrze dropnął, dobra. Ale jeszcze nie na tyle dobrze, żeby tutaj uciec. Mm, a nie, bo to jest w sumie co ja gadam. Przecież tutaj kto ma najwięcej, ten wygrywa. Co ja gadam, to nie jest underdog. Ale dobrze, i tak wygrywamy tą bitwę i widzu kończymy z kosą na naszym koncie, więc udało się dzisiaj ze stówki zrobić kosę, a wy strzelcie subika. Trzymajcie się, cześć, cześć.